Siemanowickie, widzowie! No, dziś będziemy robić salto! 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 Wow! I salto! Z wody! I fikołek! To zaczynamy! A nie! Jeszcze! A na końcu będzie! Wow! Tylko! Wow! Właśnie! Więc idziemy! No, mój głos to się tutaj nie stało, coś z głosem. Dobra, to robimy. Pierwsze to salto! A! Ała! A, au, a! Dobra. Tu naprawdę jest ten śliski głos taki. Wow! Dobra, żartuję. Robimy. Okej. Później. Ha! Jest. Później fikołek. Znaczy, nie tak rękoma, tylko pyk. Ja wracam moim hendarem. A! Jezu. A! Pomocy! Okej. Tam na dole jest killerek, więc mi pomaga, żartuję. Okej. Kolejne. Czyli leciutkie salto. Zawracam moim hendarem. I ostatecznie to... Tak. Okej. Teraz to z Fortnite'a. Idealnie będzie wszystko widać. Na glebę. O. Potem takie leciutkie fikołek. A, muszę pokazać, jak wygląda ten leciutki fikołek. Leciutki fikołek. Robimy leciutki fikołek. Okej, leciutki fikołek. I ostateczne to... Będzie trochę tak widać. Właśnie tak. I... A, nie wyszło. Muszę się trochę potuczyć. Okej. Teraz z tej perspektywy jak to wygląda. Jest z tej perspektywy. Tylko bardziej widać to. Jezu.
Jest, będzie widać. Robimy! O! Okej. I ostatnie, czyli o, wiecie co. Robimy! Pierwsze to. Drugie. Ła! Jakbyście kopali. Ła! I ostatnie, czyli trzecie to. Ła! Jeśli Wam się podobał odcinek, stawcie łapkę, więc pa! Więc.